I hej, cześć, siemano wam ludzie, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Watch Dogs. Eee, tak, bierzemy sobie kolejną misję. Przyszłość to Blume. Co to jest?
T-Bone's coming with me to Chicago. Gotta breach the building. Blume's head office. Security specialist. Yeah, it's not gonna be easy.
Mhm.
And I'm a giant blip on their radar. But once I'm done here, I got Raymond Kenney in my back pocket.
Dobra, dotrzyj do Blume.
Come on.
Okej, spróbujmy zrobić tą misję, zobaczmy, co tu się będzie działo ciekawego.
I'm near the entrance.
Hey man, be careful. You can't just waltz in all howdy-do. The entire perimeter is monitored. They spot you, and they'll put the servers in lockdown. That'll end things real fast.
So don't get spotted. No problem.
Pewnie muszę się jakoś dostać kamerami, no bo jakby inaczej. Kamera. Tam są kolesie. Czemu nie mogę tego użyć? What the fuck? Chyba że muszę użyć w sensie, że użyć, użyć, użyć. Czyli ja to mam użyć. Jak się tam dostać? Tu jest wejście, ale zamknięte. Hmm. Tu nie przeskoczę. Ten murek ma tą, ma tą, tą. No to też nie przeskoczę. Hmm. No to może być ciekawa misja, bardzo ciekawa. Oj, bardzo.
Na pewno można się tu jakoś dostać przez te drzwi, tylko je pewnie trzeba jakoś odblokować. Tylko jak? Tu mamy tylko podnośnik. Ciągle kamery, kamery. Zobaczmy, może w środku coś jest? Zwab. Pełny. Odblokuj. Aha, to są tylko drzwi do tego chyba. Tak czy nie? No tak. Czyli te drzwi gdzieś są tutaj. Ewidentnie tu coś jest. Tu coś jest. Hmm. No właśnie, tutaj widzicie, od bram też głównych coś idzie. Zobaczmy, kamera w środku. Zakłóć komunikację, odblokuj, odblokuj. Jest główna brama odblokowana. Czyli jak coś, to możemy główną bramą się dostać. Nie wiem, czy to nie będzie zbyt głupi pomysł. Kurczę, tu jest zamknięty koleś. Hmm. Nie wiem, to zrobił troszkę na spokojniej. Tylko kurde właśnie, ile ich tu jest. To jest to właśnie najgorsze, że ich tu jest pełno. Ten się gdzieś tu też przechadza. Tamten cały czas stoi w miejscu, dobra. Spróbujmy tego. Tu mamy kolejnego. Tu pewnie bramę odblokowałem. O, dokładnie. Dobra, mamy kolejnego, także nie jest źle. Tamten idzie tutaj. On jest dość pancerny z tego, co ja widzę. Ojej! Ojej, coś jest nie tak. Wow! Zostaj zauważony, no jasna cholera. Hmm, niedobrze, niedobrze. Przynajmniej jest dzień.
I'm near the entrance.
Hey man, be careful.
Przynajmniej jest dzień.
How'd you do? The entire perimeter is monitored. They spot you and they'll put the servers in lockdown. That'll End things real fast.
So don't get spotted. No problem.
Aha, czyli już wiemy, jak odblokować to przejście. Cholera jasna. Nie myślałem, że to będzie takie trudne. No to naprawdę trzeba mądrze i rozważnie to wszystko ogarniać. Teraz tamtego by mi się zdało rozwalić. Dobra. Nie jest źle, nie jest źle.
This'll work.
Dobra, coś, coś się dzieje. Coś mamy sprofilować, tak? Ja się boję, że gdzieś tu goście jacyś są, bo kurczę, oni gdzieś na pewno są. No właśnie. Jest dwóch! Cholera jasna. No, brawo! Po prostu brawo! No tak, tak to jest, jak się nie naciśnie to, co się chciało nacisnąć. Czemu profilowanie jest tak blisko? Co jest, kuźwa? Tu możemy coś włączyć. Będzie tu, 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 tu. Gdzieś tam ucieka. O co tu chodzi? Czekajcie, tu jeszcze jedno gdzieś idzie. O, tam jest koleś. Tam jest chyba nawet dwóch. Czyli to tak dziwnie wygląda, jakbym ich nie zabił. No ale dobra. To idzie ewidentnie tutaj na górę właśnie. No i tu jest dwóch, tu jest cholera jasna dwóch. Dobra, mamy jednego. Mamy drugiego. Tu mamy odblokowanie tego.
Dobra. Czyli teraz jeszcze będę musiał z drugiej strony chyba to ogarnąć. No tak, tam jest dwóch, czyli tak jakby gra mi cofała w ogóle zabicie tych kolesi. No, porąbane. O, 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 o. Następny. Pajac do zabicia. O, fuck. Dobra, next mamy. Okej, odblokowane. Włam się do sieci Bloom. Spoko, spróbujemy się włamać. Pewnie nie będzie to takie proste. Czemu to nie chce iść tutaj? O, jest, dobra. Jest, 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 jest. Teraz pewnie tak. A nie, bo jeszcze tu musi iść sygnał, czyli tak, tak, tak i tak. O, Jesus. Przecież to jest na czas. Mm-hmm. Ciekawie, ciekawie, ciekawie. Czyli tak, tak. Tu musi być jeszcze jedno. Czyli tak. Tu na chwilę muszę zmienić na tak. Coś takiego, coś takiego i teraz muszę przestawić z powrotem tutaj. I tu idzie sygnał, proszę bardzo. O to chodziło.
Have in position. Shouldn't take me long.
O to nam chodziło!
The spyware in, it'll launch a virus. That'll scan the system for my data and wipe it all.
Przesyłanie wirusa. No to jedziemy z koksem.
Nope. I'll be able to watch them, but <laughs> no more watching me.
Damien Brinks? What's this about?
No jest sto procent.
TiVo, I've done it.
I see.
Your name's wiped and the spyware's in.
Send him over.
Yeah, I'm getting pings already. Good job.
Now get out of there.
Wynoś się stamtąd.
In a sec. A name came up on the server. Someone I know is in the building. I'm gonna check it out.
Don't screw around, Aiden. These guys ain't country yokels.
I'll be there soon.
Cholera. Zlokalizuj spotkanie. Mam stąd wyjść? Nie za bardzo. Gdzie on idzie? Elita. O. O. Damien, co on tu robi? Aha.
Alarm's been tripped. Search the area.
Y.
Damn it. Damien's gonna fuck this all up.
Włączył się alarm.
Why can't he see that? We need Ray Kenney. Gotta get him out of this.
Lol. Muszę jakoś stąd spieprzyć. Jest, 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 jest. Tak jest. Dobrze, spadamy z tego syfu.
Damien gave up T-Bone. Said he'd stop me, and he's actually trying. He won't win this one.
Dobra, zobaczmy sobie w takim razie drzewko.
We got trouble.
Drzewko. Co my tu możemy w tym drzewku ogarnąć? Tu ile to kosztuje w ogóle? Dwa chyba? Nie. Pięć. O, jasna cholera, aż pięć. No to grubo. No to grubo. Właśnie jestem... Aha. Koncentracja. Przedmioty. To bym sobie wziął. To jest spoko.
Blue knows where you are.
I think you're confused, amigo, because I
Tutaj nic nie mam porobione niestety. Dobra, mamy cztery na sześć, także jeszcze dwie misje mamy do ogarnięcia w tym
clearly remember sending you in there to erase me from Blume's radar.
Well, it worked, except the militia's coming for you.
trzecim akcie.
Some days I should just
Czekajcie, jeszcze przerwę i zrobię tak.
listen to the voice in my head that says, stay in bed.
Some days, yeah.
Jesus, tap dance Christ. All right. Let's hurry the fuck up.
No dobra. Czyli musimy dotrzeć do tego punkcika. Fajna w ogóle trasa, no na crossa zarąbista. W ogóle te tereny, powiem wam, że tutaj mi się bardziej podobają niż te w mieście, nie? Tutaj jest naprawdę spoko.
I hope you're better with a gun than these guys are.
Co to ma być? O cholera. Dobra. Dobra, dostali. Kolejny. Jakaś ta elita już, kurczę. Się przewala. Opla. Kurczę, jak mi się podoba, jak oni tak heady dostają, to jest coś pięknego.
Keep 'em busy.
A to jest nasz, lol, ja go chciałem zabić, serio. Brak ubezpieczenia społecznego. Nie mam pytań. On jest chyba na górze. Jest na górze. Hopla.
Zawód artysta, rzeźbiarz, gawędziarz. sześćdziesiąt cztery dochody. Tysiaki. Dobra. Okej, kochani, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się odcinek spodobał, nie zapomnijcie go ocenić, zostawić łapy w górę. No i do zobaczyska w kolejnym. Trzymajcie się, hej!